Green Gas Poland dwa tysiące dwadzieścia cztery jako szósta konferencja biogazu i biometanu spełnia swoje zadania. Branża przemówiła swoim własnym głosem w ramach siedmiogłosu ekspertów, prezentując główne postulaty, które chcemy, aby były uwzględnione w bieżącej legislacji tego i przyszłorocznej. Mieliśmy do czynienia z debatą kluczowych decydentów na poziomie rządowym, parlamentarnym i samorządowym, gdzie, jak się okazało, różne odłamy sceny politycznej mówiły jednym wspólnym głosem na rzecz rozwoju sektora biogazu i biometanu. Z kolei w debacie wysokiego szczebla z udziałem lidera rynku Polskiej Grupy Biogazowej, a także ekspertów Narodowego Centrum Badań i Rozwoju oraz byłego ministra rolnictwa i gospodarki żywnościowej spojrzeliśmy z lotu ptaka na całokształt potrzeb rozwojowych branży, zgadzając się co do tego, że transformacja energetyczna obszarów wiejskich może odbyć się w głównej mierze poprzez inwestycje biometanowe i biogazowe. Punktem najbardziej kulminacyjnym pierwszego dnia konferencji była nagroda ambasadora biogazu dla wiceministra klimatu i środowiska Miłosza Motyki, któremu jako organizacje branżowe podziękowaliśmy po pierwsze za pewną ścieżkę wzrostową w legislacji na rzecz biogazu i biometanu, bo aktualnie procedowane projekty nowelizacji ustaw już idą w dobrym kierunku, choć my chcielibyśmy, żeby w jeszcze lepszym. A po drugie doceniliśmy całkiem dobry dialog, jaki udaje nam się z Ministerstwem Klimatu i Środowiska toczyć, co wcześniej nie zawsze za poprzedników się udawało. Z kolei z punktu widzenia organizatorów konferencji, czyli Unii Producentów i Pracodawców Przemysłu Biogazowego i Biometanowego, bardzo ważne było podpisanie listu intencyjnego ze Związkiem Młodzieży Wiejskiej, czyli organizacją społeczną skupiającą młodych mieszkańców obszarów wiejskich, z którymi to chcemy razem prowadzić akcje promocyjne, informacyjne, edukacyjne na rzecz biogazu i biometanu, po to, aby unikać niepotrzebnych i niewskazanych, czas, często opartych na nieporozumieniach, protestów społecznych, jakie niekiedy przecież, przecież się zdarzają. W tej chwili, kiedy nagrywamy ten materiał, odbywa się seria wystąpień akademickich, a więc profesorów i doktorów wyższych uczelni tworzących Radę Konsultacyjną naszej organizacji, którzy z poziomu Wiedzy akademickiej, mówią o teoretycznych rozwiązaniach praktycznych problemów i z reguły trafiają w sedno, co nas jako branżowców, praktyków bardzo cieszy. Jest nadzieja na to, że biogaz i biometan zbliża się do jakiegoś przełomu legislacyjnego, a co za tym idzie inwestycyjnego, i wyrażając tę nadzieję, jesteśmy w dobrym nastroju podczas Green Gas Poland dwa tysiące dwadzieścia cztery.